No witajcie. Dawno nie było u mnie haulu zakupowego, a że już wróciłam do domu, no to teraz czas na zakupy. No i dzisiaj kupiliśmy, zrobiłam, no zrobiliśmy takie razem wspólnie zakupy. Zaraz Wam pokażę. Tak. Tu mam dwa chleby, bo my często kupujemy po dwa, żeby było na dłużej, bo jednak jak jesteśmy, jak jest weekend, to więcej nam idzie tego chleba. Zresztą lubimy mieć w zapasie troszeczkę, żeby nie brakło. No. Tam Wiki sobie wzięła sok. To jest sok albo nektar, nektar bananowy. Tu taką większość, większą ilość pieprzu czarnego kupiliśmy, osiemdziesiąt gram, niecałe cztery złote. Mąka pszenna, mąka ziemniaczana, herbata, chcemy wypróbować tą, bo z tej firmy Bazylur to mam, już mieliśmy dużo herbat, ale takiej owocowej to jeszcze nie mieliśmy. Płatki owsiane to dla mnie, bo ja takie jem i do tych płatków studencka mieszanka. No tutaj mamy mydło z, z Lidla Cień. One są dobre te mydła i fajnie nie wysuszają tak rąk, na, przynajmniej nam, jakoś tak w miarę jest. No Wiki sobie to wzięła tu. Tu mamy y, dwie paczki kawy, dwa, dwa kilo. Tam oczywiście jeszcze y, jajka. Y, Wiki sobie wzięła kakałko takie rozpuszczalne, takie y, kuleczki czekoladowe, bo czasami jak ma smak coś sobie pomaszkiecić po naszemu, to po prostu sobie zalewa takie te kuleczki śniadaniowe mlekiem i sobie wcina. No. A tutaj mamy dwa rodzaje kawy, znaczy to jest z tej samej firmy, tylko tu jest Classic, a tu jakiś Gold Crema. No. To była w promocji, a chcieli, chcieliśmy ją wypróbować. No tu mamy papryki, ogórek, pomidory czerwone. Yy, tu mamy pomidora żółtego, bo tak prawdę powiedziawszy wzięliśmy go na spróbowanie, bo jeszcze nie mieliśmy żółtego pomidora. Zawsze mi się kojarzy z niedojrzałym, a wiadomo, że to nie jest niedojrzały, tylko taka odmiana. Yy, te banany, jabłka, bo chciałam robić ciasto, ale już mi się nie chce. Yy, tu mamy tę kapustę czerwoną do obiadu na niedzielę.
Te jabłuszka są takie fajne, fajny kształt mają, nie są za duże, także... A do ciasta jeszcze, jeszcze zdążę zrobić z nich ciasto. Yy, Tutaj mleczko, oczywiście Wiki takie i mąż yy, lubią. Ja też lubię, ale mi to za dużo kalorii chyba by było, nie wiem. W każdym razie ja sobie podarowałam. No, Wiki swoje zjadła, to jest jeszcze od męża. Ser sokołów. Tu jakiś twaróg Wiki wzięła. Hmm, chyba z rzodkiewką. Z rzodkiewką, tak. Nie wiem, czy to jest ostre. Ja zawsze to tak wam pokazuję, a potem się denerwuję, że to nie ostre było. O, teraz się chyba wy... No tak, tak się bawi ze mną ta ostrość. No, w każdym razie ten ser, jogurt grecki, bo mąż się przekonał do jogurtu grecki, typu greckiego. Tu mamy ketchup z Lidla, lubimy ten ketchup z Lidla. Łagodny. Yy, tutaj mamy chrzan tarty. To jest taki ze śmietaną. No i tu mamy Królestwo Musztard. Zaraz wam pokażę tutaj. Tu jest Dijon. Czy jak się czyta Dijon, Dijon, nie wiem. Coś nie chce mi łapać ostrości. Roleski francuska, bo czasami do mięs jest fajna do, do, czy do rolat, czy do tego, do gulaszu można dać. Oczywiście moja ulubiona ostatnio miodowa, aż mi przejdzie to. Tu mam y, przecier pomidorowy. Zawsze się do czegoś przyda, tym bardziej, że w tym tygodniu chyba będę robiła, y, kurczę, jak to się nazywa? Leczo. Leczo, bo mam dwie duże y, cukinie, tu mam papryki, no to jeszcze tylko pieczarek mi będzie brakowało. No, tu dla kropeczki smakołyki, zaraz dostanie. Taka dzielna była. Tu wzięliśmy, bo mąż już wcześniej kupił tam coś do chleba. A ja tu mamy salceson i parę plastrów boczku wędzonego do kapusty. No. Tutaj mamy tatar, bo dawno nie było. Śląska megapaka. No i kurczak na niedzielę. Będzie prawdopodobnie w tym, w piekarniku robiony. Tak, i ja to robię. W sobotę robiłam te zakupy, ale wy to będziecie widzieli w tygodniu, bo na sobotę już mam inny filmik. Znaczy się z soboty na niedzielę to już mam inny filmik zaplanowany, także to zobaczycie w późniejszym terminie. I takie to zakupy mieliśmy.
Zrobiliśmy dzisiaj. Się nie umiem wygadać, troszkę zmęczona jestem, bo dzisiaj przyjechaliśmy, posprzątałam mieszkanie, zrobiliśmy zakupy. No i teraz to trzeba będzie posprzątać, a ja jeszcze tam dalej muszę troszeczkę po, popracować przy komputerze. No, to by było na tyle. Oj. Nasza fontanna działa. W Krakowie nie działają, a u nas działają fontanny. A kropka ciągnie za bardzo. No, takie mamy lody. Śmietanka i Nutella. Witajcie, witajcie w niedzielę. Dzisiaj no już jest po, popołudnie, można powiedzieć. Jesteśmy na, na moim balkonie. Zobaczcie, pomidorki są. Nie są duże, ale są. No. Jakoś tak dziwnie tutaj. Nie wiem, czy kwiatuszki tęskniły za mną, czy co. Bo jakoś tak nie wyglądają całkiem dobrze. Coś tak żółkną mi te liście, ale już zanim wyjeżdżałam, to mówiłam, że coś mi te liście wszystkie takie żół-, żółciejsze są. I taka jesień mi się tutaj robi na tym balkonie. No, ale słoneczniki są już. I jeszcze zdążę, była, zdążę je pooglądać, bo myślałam, że już nie zdążę, że przekwitną zanim przyjadę. Pokaż się z przodu. Takie piękności. No, a tam na dole już są takie dosyć duże te słoneczniki. No, nie wiem, czy to widzieliście. Za to surfinia moja to już taka bidna, jak nie wiem, ale jeszcze kwitnie. No, a tu wam pokażę, jakie są piękności. Tutaj. No, a teraz już robię obiad, znaczy już mam zrobione, zaraz będę podawia-, podawała obiad. Także zaraz będziemy jedli. No i już byliśmy w kościele, na spacerze, loda zjedliśmy. Oczywiście nagrywałam wam nasz skwerek i tam piękna rabata różana, która pięknie pachnie. No ale niestety to mi się nie nagrało, za to pół godziny nagrania miałam z torebki. <laughs> Tylko było słychać, o czym rozmawialiśmy, bo na ławce sobie usiedliśmy, a nie było, nie było tego, co ja chciałam. No. No mi się to często zdarza, że włączam wtedy, kiedy nie mam, a wtedy, kiedy ma być, to jest wyłączone.
No. Przyszłam, zrobiłam obiadek. Dzisiaj cały obiad jest oprócz, oprócz rosołu. To reszta jest wszystko na świeżo. No kluski przeważnie robię dzień wcześniej, ale wczoraj mi się już nie chciało. Jak przyjechałam, to już, to wiecie, jeszcze zakupy, jeszcze posprzątałam, ogarnęłam mieszkanie. To już mi się nie chciało ziemniaków na kluski robić. I zrobiłam dzisiaj i kurczaka. Zaraz wam w kuchni pokażę, co to tam porobiłam. No trochę mi się tutaj zrobił bałagan, no ale wiadomo, jak się gotuje, to się robi bałagan. Tam mam kompot, bo już mam przelany kompot. Tutaj kluski o mało co mi się nie rozgotowały, bo na chwilę usiadłam do komputera. No, zaraz wam pokażę, że są. Nie zrobiły się ten, tylko troszkę mniejsze są. Rosół przykryłam, żeby mi nie ostygł, zanim będę mówiła. Tutaj sos mi się znowu rozwarstwił, a już był taki fajny, gładziusi, ale mi się rozwarstwił. Ale zanim będę na talerz lała, to, to znowu go rozmieszam, bo tłusty jest spod kurczaka. Bo kurczaka robiłam tutaj makaron do zupy. Kurczaka robiłam w tym. No i stąd zlałam, no i dlatego tam taki tłuszczyk jest. I tu mam jeszcze czerwoną kapustkę. I to dzisiaj wszystko jest na obiadek. Ostatnio jadłam, jedliśmy obiady późno. Taki obiad o kolację i, i to ech, troszkę się odzwyczaiłam, no ale dzisiaj nie wiem, mam nadzieję, że wszystko zjem. Najwyżej sobie mało zupki naleję. No, to już teraz będę się, teraz już będę kończyć, bo oj, chyba z, nie ma zbliżenia. Będę y, się zbierać, bo muszę na, ponakładać im na talerze i żebyśmy zjedli w końcu, nie? No a potem ja już będę miała laby. Zrobiłam obiad. To potem mnie już nic nie interesuje. Kawka, czy tam jakieś lody, bo mamy jeszcze zamrożone lody. Dzisiaj rozpusta całą gębą. To będziemy już Wiki z mężem robić kawę i ten i sprzątać po obiadku. A ja będę leżeć i tyć. <laughs> Na razie. Potem się jeszcze odezwę z mojego stanowiska w kuchni. Oczywiście mam nadzieję, że się stęskniliście za nim. No. Na razie. No witajcie. Jak zwykle mamy już wieczór niedzielny. Jestem na swoim miejscu. <laughs> No i zaczynamy.
Tak, y, chciałam Wam powiedzieć, jak to nam dzisiaj minął ten dzień. Nietypowo jak na ostatnie dwa tygodnie, bo jak wiecie, w Krakowie jak byłam, jak byłyśmy z Wiki, to my byłyśmy ciągle w biegu. Znaczy nie w biegu, tylko w ruchu. My codziennie robiliśmy dosłownie, bo Wiki tam mierzyła, od jedenastu do piętnastu kilom-, kilometrów, tak. Codziennie to miałam w nogach, dlatego mnie tak te nogi bolały, nie? Nogi i biodra, tak, tak, jakby mi to ktoś taką ośkę wsadził w biodra, nie? No, dzisiaj miałam totalny dzień lenia. To znaczy, wiecie, no, rano trzeba było się wstać, ogarnąć i wiadomo, śniadanie, no śniadanie w niedzielę mąż robi, już obiadem to robię ja, nie? No ale byliśmy w kościele, potem poszliśmy na spacer na lody. No i powiem Wam, że cały czas miałam takie zdanie, że te lody są, tutaj, tutaj są bardzo dobre, ale jednak nie umywają się do tych, w tym, w Krakowie, do, do tych, no tam jest taka nazwa chyba ironicznie, tak Tiffany albo coś, nie wiem. Yy, się śmiejemy, że do Tiffany'ego, bo tak na szyldzie tam mają yy, napisane, a prowadzi to Irańczyk. I, i są przepyszne tam te lody i różne smaki, co chwilę inne. No bo chyba tyle tych smaków naraz to on tam nie robi, nie? No tam ma chyba z sześć, taką lodówkę na sześć chyba, albo osiem smaków. No to tam były bardzo, bardzo dobre, zresztą mówiłam wam. No tutaj jak przyszłyśmy, dzisiaj akurat no były te Nutella i, i śmietankowe, ale one były za słodkie. Mnie, no bo to, to jest, wiecie, każdy ma różny gust, nie? Jedni lubią bardziej słodkie, inni mniej, ale dla mnie to one generalnie, ta Nutella była za słodka. No ale to już pomijając, no bo taki smak sobie wybrałam, ale one się bardzo szybko topiły. Myśmy wzięli dwie gałki, jakbyście mnie widzieli po tych dwóch gałkach, jak ja wyglądałam. I specjalnie poszliśmy sobie usiąść na ławeczce, żeby je zjeść, żeby nie iść i jeść, tylko żeby się skupić na jedzeniu, bo one się bardzo szybko topiły. I ja byłam jak małe dziecko ufifrana. Miałam inną sukienkę do kościoła i potem na spacer. Białą, w takie te, te kwiaty wam pokazywałam w jednym tym holu, mierzymy, w czymś takim, nie? To wam przymierzałam sukienki, to wam pokazywałam. No. Ja byłam odtąd aż na dół uciaprano z tych lodów, bo mi tak spadło i mi tak, no tak mi pokapało. No. Tak w ogóle to one nie są złe, ale się zauważyłam, że się szybko topią. I jak my dzisiaj byliśmy, no było ciepło, ale nie aż tak, żeby się w takim tempie lody topiły. To tak bardziej na jesienne dni, jak jest jeszcze chłodniej na dworze, no to są dobre.
No. I to takie porównanie, bo po prostu takie porównanie miałam do, te, do tamtych lodów. I tak jak się znowu tu przyzwyczaję, no to wiecie, no to czasami to one i tak są lepsze niż jak takie z kubeczka, nie? No bo takie z, ty, z tego kupe, kubeczka to już całkiem taka pianka jest i zależy też jakie się kupi, jakie, jak, no. Ale te niby są rzemieślnicze, ale nie umywają się do tych rzemieślniczych u tego jednego w Krakowie. Bo u innych ostatnio już nie kupujemy tam, tylko właśnie u niego, nie? No. Także z lodów jak przyszłam, to dobrze, że miałam to ze sobą, bo potem się zdjęłam, bo mi było ciepło. Miałam, na, ta sukienka tak na ramionczkach jest tylko. To potem sobie trzymałam tu z przodu, jak szłam, żeby wiecie, jakoś wygl- wyglądać, nie? Żeby sobie wstydu nie zrobić, żeby rodzinie wstydu nie zrobić. No. A jeszcze zapomniałam wam powiedzieć dzisiaj, co mnie obudziło. Wczoraj robiłam tam z filmikiem do późna. Druga z, z minutami, prawie do trzeciej było, jak szłam spać. Ale to wczoraj akurat to mi się przysnęło w fotelu. To nie jest tak, że ja do drugiej robiłam z filmikiem, tylko mi się przysnęło. No. Przysnęłam się, potem poszłam spać. A rano po szóstej przez sen słyszałam, że coś jedzie samochód i tak gazuje mocno, wiecie? No tak jak tak się... Niektórzy chcą się popisać, to tak gazują. I słyszę, że on przejeżdża, gazuje, pisk opon na zakręcie i głuchy taki odgłos, nie? I cisza. I ja się obudziłam. Poszłam na balkon, patrzę, samochód w barierkach. Bo tam u nas jest, widać taki zakręt do góry, jak wam czasami pokazuję, jest ten skwerek właśnie. No i tam jest, na tym zakręcie są barierki. Na szczęście, bo on by przyleciał na ten y, skwerek. A wiecie, no o tej porze mógł ktoś tam iść na autobus. No w niedzielę mniej prawdopodobne, ale jednak. No. I ten samochód się tam wbił na tyle, że jak tam są takie, wiecie, te rury, co jakiś kawałek jest rura i potem takie z rury, takie, takie, takie coś, nie? Takie na ten odcinek. No to, to ta środkowa rura poszła i te dwa. Bo teraz tam jest, to jest wyciągnięte i taśmami jest, yy, no tymi biało-czerwonymi za-, zategowane. No, oni próbowali tam, bo trochę postałam na tym balkonie, próbowali wyjechać z tych rurek, z tej, z tego, z tym samochodem. Ktoś tam wołał tam do przodu, do tyłu i tam się widać, bo tam mi troszeczkę drzewo tak gałąź zasłaniała, że dokładnie wszystkiego nie było widać, zresztą daleko rano.
Ale yy, parę osób tam było, nie wiem czy z tego samochodu. I do przodu, do tyłu. On gazował, żeby wyjechać, do tyłu chciał, nie? Ale jakoś dziwnie, bo zamiast z tyłu mu tam, yy, wiecie, jak się kopci z auta, nie? To z przodu tumany takiego białego dymu szły. Dymu, pary, spalin, nie wiem czego. No. I tak próbował, próbował. No ja popatrzyłam, popatrzyłam, poszłam do łazienki, przychodzę jeszcze raz, popatrzę, co jest. Już, bo już cicho było, a tam już policja stała, bo, bo kawałek dalej jest posterunek policji u nas. Już tam policja stała i akurat widziałam, jak prowadzili kogoś do tego samochodu, nie? Tam pewnie będzie, sprawdzali, może wiecie, no alkomat albo co tam, nie wiem. No i to tak dość długo tam trwało, chyba do wpół do ósmej. No ja tam cały czas nie stałam na balkonie, no bo i tak nie widać, no fakt, za chwilę przyjechały dwie straże pożarne na sygnale, ale pogotowie nie przyjechało, czyli nikomu się nic nie stało, nie? To jest najważniejsze. Te straże przyjechały, tam chwilę pobyli, coś tam widziałam, że strażacy chodzili, chodzili, no i za chwilę pojechali. Także potem już te czynności robili ci policjanci, potem jakieś służby przyjechały z pomarańczowymi kogutami, to chyba ten, yy, najpierw wyciągnęli ten samochód stamtąd i potem te, te rurki pewnie pousuwali. No ale ja już nie poszłam spać, nie? Jak to było po szóstej, to już nie poszłam spać i potem byłam cała taka, ja bym w ogóle noc zarwała. Dłuższy czas to trwało, zanim ja doszłam do siebie. No ale za to po obiedzie, jak zjadłam, jednak się skusiłam na te dwie kluski, no to usnęłam w fotelu. Tak mi się pospało, jeszcze sobie puściłam filmiki na słuchawkach. No i tak, wiecie, oglądałam, nie? I, i drzemałam, a tam następny, następny, następny filmik leciał. Także teraz się obudziłam, mam nadzieję, że w nocy będę miała spać, że to tylko było nadrobione zeszłej nocy. No. I tak, taka była u nas niedziela. Nigdzie nie szliśmy, no ale to już trzeba będzie zmienić. Póki jest pogoda, trzeba będzie chodzić. No byliśmy tylko na tym spacerku z psinką. Psinka moja obrosła strasznie, tak jak ja zresztą. Wiecie, widzicie, dopiero co byłam u fryzjera, znowu mam taką szopę, nie? No i potem to wygląda, że taka wielka kulka, głowa idzie na ta, i, i taka niska, bo ja tam nie jestem wysoka, metr, miałam metr sześćdziesiąt dwa czy cztery, a teraz to, to się już ściorałam, jak to moja babcia mówiła, do metra pięćdziesiąt dziewięć chyba, albo osiem nawet, nie wiem. No. <laughs> Także wielka głowa, i, a reszta mała. No i moja kropeczka właśnie też będzie, będę ją musiała poobcinać, bo już tak zarosła i przy oczkach, i wszędzie. Ona taka jest, taka kudłata. No i tak te, teraz w tym tygodniu to będę miała troszeczkę nadrabiania i zastanawiałam się właściwie, od czego ja mam jutro zacząć. No bo okna są fatalne. Najpierw jeszcze muszę bo, y, iść poodbierać listy, bo mi awiza przyszły. A teraz nawet jakby mąż był w domu, y, to pe-, pewnie, pewnie by nie, nie ten, ten jeden list to może by od-, mógł odebrać, bo ten jeden to tam był nie na poczcie, tylko taki, y, kurier taki chodzi. No ale, ale mąż w pracy, no to wiadomo, że nie odebrał, nie? No to, to muszę jechać w jedno miejsce i tam jeszcze coś mam z poczty, to będę musiała iść na pocztę. A listonosz ostatnio nasz to w ogóle widocznie takie mają, tak mają zaznaczone widocznie, że nie pukają do drzwi z listami, tylko awiza wrzucają do skrzynek. No. Na ten czas jak teraz jest, wiadomo, nie? Czekajcie, bo się napiję, bo mi, mi się za... Te lody jadłam dzisiaj po, po obiedzie, jeszcze mieliśmy drugie lody i tak mnie za-, zacukrzyło. <coughs> Tak mnie wiecie. No. I to tak, no, jutro by, musiałabym koniecznie z tymi tymi zrobić. Muszę po, y, spisać liczniki, obliczyć zużycie wszystkiego, żeby czynsz y, zapłacić, no bo według tego to muszę t-, zrobić, nie? Także no, z, z tym bym musiała porobić, pojeździć, potem te okna, psa o-, poobcinać. Trochę tego jest. Na dodatek nie wiem, co na obiad robić, bo już tam coś mam, także y, będę musiała wstępnie już zacząć te, te leczo robić, bo mam dwie cukinie takie wielkie. Wiadomo, że obydwóch zaraz nie zrobię na, na ten, bo to byśmy mieli gar na miesiąc chyba tego. No ale z tej jednej już tam coś zrobię, żeby, żeby mi się to nie zmarnowało, nie? One były w lodówce przez ten czas, jak, my, jak nas nie, nie było, bo mąż mi przyniósł te cukinie, zanim ja wyjeżdżałam. No co ja miałam wtedy z tymi cukiniami zrobić? Jedyny pomysł, jaki wpadłam, to włożyć to do lodówki, żeby to tak nie leżało, nie zepsuło się. Ale tam mam tak zimno, że rosół, jak, jak mężowi zostawiłam, to on zamarzł. Dosłownie, bo mało się otwierało lodówkę, a wam mówiłam, że mój rosół w lodówce może długo stać, nie? Bo jest dosyć chłodno, z tyłu ta ścianka się tak, tak ob-, lodem robi. No i rosół zamarzł, także może jak chciał <laughs> rosołu, to go musiał odtłuc najpierw do garnka, nie? No i to teraz się zastanawiam, czy ta cukinia nie zmarzła w środku. No ale zobaczę, będę robiła, to, to będę widziała.
I tak trzeba tu ponadrabiać zaległości, nie? Jakieś porobić coś jesiennego, coś jakieś już, bo tak już za mną chodzą takie, wiecie, kolorki jesienne. Świeczka wczoraj już sobie paliłam i się okazało, że ostatnie tea lighty miałam i będę musiała kupić tea lighty, bo już nie ma, a teraz to jesień be, bez świeczuszek to tak nie bardzo. No. I tak, jesteśmy już w domu, wszystko wraca do normy. Znowu niektóre vlogi pewnie będą nudne, no ale takie jest życie. No. Co jeszcze mam? Jeszcze mam tam zaległe, znaczy nie zaległe, tylko mam jeszcze parę takich krótkich filmików, które będę wkładała do vlogów. Będę dokładała po prostu. Dwa są takie krótkie. Jeden jest bardzo ładny kościół, ale to tam jest pewna historia z tym związana, ale to jak będę go dołączała, to Wam powiem, pewnie na następną niedzielę. No, a jeden mam też z księgarni, tam takiej yy, tani skład. Też mam taki mały, taki króciutki filmik, także on nie jest, żeby tam osobny film był, to go dołożę do jednego z vlogów. Tak, i to tak będę miała dodatkowo coś, coś do oglądania jeszcze, nie? Żeby coś ciekawego było. No, w tym Krakowie to się nie rozstawałam z aparatem, to widzieliście. Wszędzie chodziłam z tym aparatem, tam się już tak człowiek nie krępował, chociaż jak sama miałam iść i się filmować siebie, to tak jeszcze nie bardzo było jednak. Ale no tak jak już chodziłam i, i, i tak pokazywałam, a zwłaszcza jak z Wiki chodziłam, to już całkiem nie było problemu. No nie wiem, jak to teraz tutaj będzie, bo jednak w mniejszych miastach ludzie są tak nieprzyzwyczajeni. I to dziwne jest, jak ktoś idzie z, z aparatem, coś filmuje, no to tak troszeczkę jest dziwne, to się każdy ogląda, nie? No ale mam nadzieję, że się przyzwyczaję do tego, bo będę chciała Wam też pokazywać różne, różne miejsca. No. I to by było chyba na tyle, tak niedzielnie. Dla mnie niedzielnie, dla Was już poniedziałkowo. To zaczynamy nowy tydzień. Popatrzcie, już mamy wrzesień, już połowę września, nie? Ale odkrycie. No, trzeba będzie się kiedyś na, na grzyby wybrać. Jeszcze na tą moją działkę będę się musiała wybrać, aż się boję, jak tam wygląda. Jak tam zarosło. Mam nadzieję, że nie będzie mokro, bo mnie to już nudzi tam te, te, te błotko, no ale też będę się musiała za to zabrać. No i tak by trzeba też wykorzystać te ciepłe dni, bo w tym tygodniu mają być dość, dosyć ciepłe dni. To zobaczymy. Zobaczymy, co nam ten tydzień przyniesie. Oby był dobry i fajne rzeczy się działy. I tego Wam właśnie życzę. No to dobrego poniedziałku, dobrego początku tygodnia.
Wszystkiego dobrego Wam życzę. Dziękuję za, za uwagę, za oglądanie, za kciuki, komentarze i subskrypcje. A jak ktoś jeszcze nie, nie subskrybuje, to zachęcam, żeby sobie zasubskrybował. A jak Wam się filmik podobał, to też zachęcam do wciśnięcia kciuka. No, to by było na tyle. To co? To bajo bajo i pa pa. Do następnego filmu. Pa pa.